Mówicie, że jesteście tacy wspaniali, a rozdajecie nie swoje pieniądze. I nikt mi nie wmówi, że białe jest białe, a czarne jest czarne.
Pani redaktor, czy w tej szklance na pewno jest sama woda?
Tak, panie pośle, zapewniam, że to jest tylko woda. Czy możemy wrócić do tematu zanieczyszczenia powietrza w mieście?
Właśnie, panie Marku, może nam to pan wyjaśni. To był główny punkt kampanii wyborczej pańskiej partii. A przez cztery lata nic nie zrobiliście w tym kierunku. Przez cztery lata.
Pani poseł, przez cztery lata wybudowaliśmy tysiące nowych mieszkań. Podnieśliśmy płacę minimalną, znieśliśmy bezrobocie.
Czyim kosztem? Każdy wasz nowy podatek tak naprawdę godzi w najbiedniejszych. Tych samych, których kupujecie swoim rozdawnictwem.
Bzdura! Bzdura! My, my słuchamy wszystkich obywateli. Wszystkich i odpowiadamy na po, odpowiadamy na potrzebę wszystkich obywateli.
I nic z tym nie robicie. Chyba własne.
A co wy robiliście przez tyle lat?
My wyprowadziliśmy ten kraj z kryzysu i to na waszym
Co ty bredzisz, durna babo?
funkcjonuje.
Jedyne, co wyprowadziliście, to moje pieniądze na zachód.
Ale Janusz, ona i tak ciebie nie słyszy.
Dobra, Grażynka, oglądam.
Dlatego nie chcemy wprowadzać nowej ustawy, chcemy zmodyfikować istniejącą. Po prostu podstawa programowa jest archaiczna. To edukacja ma być przystępna, musi być tańsza dla wszystkich dzieci, musi być miejsce czy to w przedszkolu, czy to w szkole. Tak to od początku trzeba robić.
Skoro pani chce walczyć z naszymi dinozaurami w ministerstwie, to, to ja mam w sumie dla pani mały prezent. Co prawda mówiła pani o kamieniach, ale myślę, że cebula o wiele lepiej do pani pasuje.
Pośle.
Gdybym wiedziała, że będziemy się wymieniać prezentami, przyniosłabym buraki. Ale czego można się spodziewać po sejmowym aferzyście?
Słucham? To panią należy rozliczyć ze wszystkich skandali, matac, afer.
Skąd? Jakie skandale?
Panie pośle, panie pośle, zaraz musimy kończyć.
Ależ oczywiście, ale, ale...
Proszę prosto do celu.
Idę prosto tylko jak mam dobry humor. Pani nic nie powiedziała, zero argumentów, same brednie, same brednie.
Bo nic do ciebie nie dociera? Przecież mówiła.
Do mnie?
Jak, jak może pan...
Ale przepraszam, ale my nie jesteśmy na ty, przepraszam bardzo. Nie jesteśmy na ty, tak?
Panie pośle.
Wie pani co?
Jak pan mnie tak nie szanuje, to co ja mam mówić, tak?
Ja nie szanuję, to pani nawet nie daje mi dokończyć. Ja z panią, ja, ja już, ja już skończyłem z panią rozmawiać.
To pan mnie w ogóle nie słucha. Nic nie dociera do tego.
Nie, ja już skończyłem z
Drodzy Państwo, właśnie...
Ale i taka właśnie z wami dyskusja.
panią rozmawiać. Ale ja skończyłem z
Drodzy Państwo, właśnie
Każdy raz
panią rozmawiać. Z nami?
skończył nam się czas antenowy.
A wy to co?
Nic
Dobrze, serdecznie dziękuję.
Lewackie nasienie.
Nasz czas dobiegł końca.
W ogóle, jedyne co się liczy to, żeby mieć pełne kieszenie.
Bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
To jest najważniejsze.
Renata Rebus i Rebus Tygodnia.
Ale niech pani nie każe słuchać, to jest obywatel.
Zapraszam.
I czemu mi wyłączyłaś?
Przecież już się skończyło, a od tych głupot to stajesz się agresywny.
Jakich głupot? Źle mówił? Źle? Przecież tego lewactwa nie powinno się zapraszać. Oni jedną ręką dają, a dwiema chapią. Najchętniej by wyprzedała cały kraj. Ona nie miała żadnych argumentów. Byleby tylko tego biedaka zakrzyczeć.
Janusz, zobacz, co oni z tobą robią.
Dobra, mamy to.
Uff. Dzięki. I co, jak było?
Jak zwykle. Do poprawy. Mówiłam za siebie, a nie w kamerę.
A może kawy, pani Adrianno?
Dla ciebie, pani Delfin.
Bo, bo, bo ja pomyślałem, że może jutro...
Ja tu jestem od myślenia. To ja jestem projektantką waszych karier.
Ale...
Beze mnie byłbyś nikim. Tu są scenariusze na jutro. Ma być na blachę. Kawa!
Nie przejmuj się, dla mnie była świetna.
Dzięki. To co, lecimy na ośmiorniczki?